Moi drodzy, mamy dzisiaj bardzo ładne wyrażenie określające chrześcijan. To jest takie wyrażenie, którym w listach Pawła i też w innych tekstach Nowego Testamentu często jakby posługiwali się apostołowie. Czyli wyrażenie, że jesteśmy domownikami Boga. Kochani, to jest bardzo ważne. Ja wiem, że to może się wydawać, że to jest tylko słowo, ale jesteśmy nie obcymi, nie przybyszami, ale domownikami Boga. Co to znaczy? Jak jesteś domownikiem, to w domu ci się wszystko należy. To nie jest tak, że musisz o coś prosić albo na coś zasłużyć. Wiem, że są takie domy oczywiście, ale to nie są dobre domy. W normalnym domu, gdzie jest dom rodzinny, nie jest tak, że dziecko, żeby dostało kolację, to musi, nie wiem, zapracować. Jak posprzątasz pokój, to będziesz jadło, nie? No nie, to są rodziny patologiczne, gdzie trzeba takie rzeczy robić. Nie, w normalnej rodzinie wszystko, co jest w domu, jest twoje. Kochani, bardzo potrzebujemy takiej postawy serca, jak jesteśmy przed Bogiem, jak jesteśmy w Kościele, jak jesteśmy na modlitwie, jak jesteśmy na Eucharystii, żeby być tam jako domownicy. I to nie chodzi o taką bezczelność, że przychodzimy i mówimy, jestem, dawaj, bo to moje, ale szczerze mówiąc trochę chodzi. Oczywiście nie w złym sensie tego słowa, ale w takim my naprawdę nie musimy zasłużyć, my naprawdę nie musimy najpierw Panu Bogu obiecać 16 rzeczy, a potem mamy nadzieję, że ewentualnie nas wysłucha. Albo z takiej pozycji takiego, wiecie, takiego petenta startujemy, nie? Gdzie czy Pan by raczył mnie niegodnego? Weźcie w ogóle, przestańcie. Tato, jestem twoje dziecko, jestem głodne, nakarm. Na tym polega dom. Mówię dzisiaj ten fragment. Nie jesteś przybyszem, nie jesteś obcym, jesteś współobywatelem, jesteś domownikiem Boga. No to zachowuj się, jakbyś był, jakbyś była w domu.
Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś, Tomaszu, czy Zofio, czy Agnieszko. To zdanie może powiedzieć chyba każdy o sobie. Nikt z nas nie widział, a jednocześnie jesteśmy błogosławieni, bo mimo, że nie widzieliśmy tak jak Tomasz, uwierzyliśmy.
Można by też zadać takie pytanie, jeżeli mamy wątpliwości co do naszej wiary, czego potrzebujesz konkretnie, aby uwierzyć? Tu ważny jest ten konkret. Tomasz właśnie powiedział konkretnie, jeżeli nie włożę palca mego w miejsce gwoździ, nie uwierzę. Czego ty potrzebujesz? Jakiego konkretu, aby uwierzyć? Bo często nasza relacja z Bogiem ma taki jakiś poziom ogólny, tak ogólnie wierzę i ogólnie nie wierzę. I nie sprawdziłem, nie sprawdziłam nigdy. Nie miałem takiego, nie miałam takiego momentu, gdzie właśnie jakoś dotknąłem palcem Bożych spraw i teraz mogę powiedzieć, wierzę, teraz mogę powiedzieć Pan mój i Bóg mój, dlatego że dotknąłem, że to, czego oczekiwałem, tego konkretu dotknąłem. Czego potrzebuję, aby naprawdę uwierzyć? Bo może jestem niewierzący, bo może jestem niewierny, albo wierzący tak ogólnie, a to niestety w czasie próby nie może się ostać. Uwierzyłeś. Uwierzyłem. Czy to mogę o sobie powiedzieć?
Bez wsparcia patronów nie moglibyśmy nagrywać. Dziękujemy.